Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska, o Śląsku, Polsce i Europie. Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Magdalena Wojtas z firmy SYNCRETIX. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Ciebie, witam Państwa.
Spotkaliśmy się już z naszymi czytelnikami przy okazji Zielonych Kołnierzyków, kiedy pani Magdalena była naszą gościnią w tamtym cyklu, ale dzisiaj porozmawiamy o czymś innym, o tym, jak miasta mogą wykorzystywać technologię do tego, żeby być lepsze.
Dokładnie. Jak mogą wykorzystywać technologie, ale również kody kulturowe, również kwestie dotyczące komunikacji, ponieważ możemy mieć świetne technologie. O tym też mówi założenie dotyczące zrównoważonego rozwoju, że rozwiązania muszą być dostępne dla społeczności, muszą być dla środowiska też optymalne, ale również pod kątem kosztowym powinny być dostępne. Także tak samo tutaj mamy podobną zasadę.
Przez wiele lat, kiedy rozmawiało się o miastach, to pojawiało się takie pojęcie Smart City, którego wszyscy chętnie używali. Ono pojawiało się w obiegu, wracało i było takim argumentem do tego, żeby robić konferencje, spotykać się, rozmawiać. Ale czy z tego hasła nic nie wynikło?
Te hasła, tak jak zresztą dobrze pan zauważył, wracają jak bumerang. Studenci architektury poznają ich historię wtedy, kiedy pojawiło się po raz pierwszy. Mamy też miasta ogrodów, mamy Sponge City, prawda? Także dosyć sporo jest tych elementów, na które warto zwrócić uwagę. Ale tak, Smart City było bardzo chwytliwym hasłem, natomiast no troszeczkę jeszcze nie umiemy w tą technologię, troszeczkę się jej boimy. Nie zawsze jest ona przedstawiana w sposób zrozumiały dla przeciętnego mieszkańca, bo o ile włodarze miast, myślę, że w Polsce świetnie dają sobie radę, szczególnie w Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii, która kiedyś będąca przemysłowym kręgosłupem Polski, dzisiaj wyrasta na jeden z najbardziej innowacyjnych i ekologicznych regionów. Ale jak to się przekłada dla takiego typowego mieszkańca? Tutaj już potrzeba innego języka, innych porównań i nawiązania bezpośrednio do naszych lokalnych kodów kulturowych.
No właśnie, co wy proponujecie innego? Dlaczego to nie jest nie będzie takie smart city, o którym właśnie dużo się mówi, ale za chwilę o nim zapomnimy?
Przede wszystkim przez lata pracując z branżą, przede wszystkim budowlaną, jak również z samorządami, pozostałymi NGO-sami, w aspekcie zrównoważonego rozwoju, ze szczególnym uwzględnieniem budownictwa, ale również i dobrostanu człowieka, zauważyłam jeden olbrzymi problem, że troszeczkę nie umiemy rozmawiać o tym środowisku, troszeczkę nie umiemy rozmawiać o tym zrównoważonym rozwoju i widzimy taką dosyć sporą polaryzację. Z jednej strony jest to język bardzo naukowy, bardzo techniczny, który, powiedzmy sobie szczerze, dla takiego przeciętnego Kowalskiego czy Nowaka, no nie będzie zrozumiały, a on nie zapyta. On nie będzie drążył, nie otworzy encyklopedii czy nie wpisze sobie tego hasła w ChatGPT. A z drugiej strony jest to traktowane nieco w takich elementach mocno zanimowanych, prawda? Wkrada się nam też taki trochę, można powiedzieć, pop-uping, prawda? Gdzie przedstawiamy to jako zielone listki, prawda? Jako zielone opakowanie. Przecież stąd jest cały problem z greenwashingiem. My staramy się szukać drogi pośredniej, czyli przekładać te mocno skomplikowane treści w taki sposób, aby trafiały do odpowiedniej grupy docelowej, z wykorzystaniem badań, z wykorzystaniem analiz, też przy okazji współpracy z różnymi ekspertami, na przykład w aspekcie chociażby dobrostanu, prawda? Nie zamykamy się stricte na to, co wiemy o naszym funkcjonowaniu, chociażby w miejscu pracy, ale pytamy neurologów, pytamy psychiatrów, psychologów, HR-owców, prawda? Jak również architektów, deweloperów, czyli wychodzimy bardzo mocno poza branżę, co pozwala nam znacznie szerzej dostrzegać problem, a co za tym idzie, znacznie lepiej go tłumaczyć i wdrażać.
Tłumaczyć mieszkańcom czy politykom?
Myślę, że tutaj kij ma dwa końce, ponieważ ta relacja musi być spójna przede wszystkim. Jeżeli nie będziemy mieć drożnego, efektywnego i dynamicznego dialogu z mieszkańcami, no to w tym wypadku nawet najlepsze działania mogą zostać zniweczone. Proszę zobaczyć na przykład Gliwic i na prototypowanie rozwiązań na ulicy Zwycięstwa. To robi się tam stopniowo. Pokazuje się każdy z etapów, prawda, zmian, które będą funkcjonować na ulicy Zwycięstwa, jako stopniowe wprowadzanie, też jako prototypowanie tych rozwiązań, prawda? Czyli oswajamy też z tym nowym z nową przestrzenią jej użytkowników. Jeżeli chodzi o synkretyzm, który my rozumiemy w aspekcie właśnie takiego zrównoważonego synkretyzmu w miastach, no to dodajemy do tego jeszcze kolejne argumenty, czyli nie tylko oswajamy, nie tylko pokazujemy, ale również nawiązujemy do bezpośrednich doświadczeń mieszkańców, do tego, co to dla nich będzie znaczyć, prawda, jak oni będą funkcjonować, jaka będzie ta wartość dodana. Także umacniamy jeszcze ten przekaz, który miasta do tej pory realizowała przez silniejszy i bardziej skuteczny dialog.
Mhm. Zapytałem o to, kogo trzeba przekonać, bo gdy obserwuję podobne projekty albo trochę inne, bardziej mniej technologiczne, był taki projekt Żywa ulica
Mhm.
chyba z 10 lat temu funkcjonował, jeżeli dobrze pamiętam. Paweł Jaworski go realizował, który polegał na tym, że właściwie i na placach, i na ulicach tworzono takie nową wersję prototypowaną organizacji ruchu. I to, z tego co pamiętam, to zawsze wzbudzało reakcję bardziej ze strony mieszkańców niż samorządowców. Chyba część tych projektów, które została sprototypowana, została wprowadzona. No właśnie, ale to wtedy to mieszkańców trzeba było przekonywać. Jak sobie patrzę na projekty, które są konsultowane chociażby w Katowicach, to wydaje mi się, że one są też trochę konsultowane po to, żeby mieszkańców przekonać, a politykom dać argumenty do tego, że chcą coś, że to, co robią, jest słuszne.
Tak.
Czy to jest błędny punkt wyjścia?
Nie do końca.
Mhm.
Oczywiście mieszkańcy zawsze będą tym naszym punktem docelowym, nazwijmy go tak bardzo roboczo.
Mhm.
Ale z drugiej strony, jeżeli samorządowcy nie będą mieć odwagi we wprowadzeniu nowych, ciekawych rozwiązań, a wiadomo, zawsze boimy się tego, co nowe, co nieznane, prawda?
Mhm.
No to w tym wypadku nie będziemy mieć o czym rozmawiać. W tym wypadku teraz nawet ta rozmowa nie miałaby sensu, a widzimy nawet w projektach, które, tak jak słusznie pan zauważył, były już jakiś czas temu, że to zadziałało, że mieszkańcy się przekonali.
Mhm.
I takich projektów będzie coraz więcej, tylko potrzeba nam rzeczywiście odpowiednich argumentów skierowanych do odpowiednich ludzi, prawda? Czyli czy to będą osoby starsze, prawda, których nam cały czas będzie przybywać, osoby z ograniczoną mobilnością, przestrzenie integrujące, inkluzywne, prawda?
Mhm.
które już powstają w Katowicach w oparciu chociażby o neurourbanistykę, neuroarchitekturę. Także myślę, że tutaj oczywiście, jeżeli popatrzymy sobie na wagę, mieszkańcy będą tą większą grupą siłą rzeczy, ponieważ to oni będą odbiorcami. Natomiast jeżeli politycy i samorządowcy nie przekonają się do wartości tego rodzaju kierunku polityki, no to w tym wypadku nie będziemy mogli mówić o konkurencyjności regionu. No, do tego będzie się to sprowadzać.
Czy patrząc na dane, to teraz zrobiłem sobie taki szerszą perspektywę, da się wymyślić albo powiedzieć, jaki Śląsk czy śląskie miasta będą za 10-20 lat?
To jest bardzo dobre pytanie.
Mhm.
W tym roku obchodzimy dziesięciolecie Agendy 2030, prawda?
Mhm.
No i tam w celu dziewiątym mamy kwestię dotyczącą przemysłu, miast, regionów, prawda?
Mhm.
I konkurencyjności. I na początku skupiłabym się na tym, jak to będzie wyglądało za 5 lat. No bo za 5 lat, prawda, ja to nazywam, że będzie taki punkt śródzerowy, jeżeli chodzi właśnie o te nasze działania, nie tylko prośrodowiskowe, ale również patrzące na konkurencyjność.
Mhm.
Zwracając naszą uwagę chociażby do działań Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, do tego, co chociażby w te ostatnie 5-10 lat się wydarzyło. Jak mocno zyskaliśmy na konkurencyjności regionu, bazując na naszej transformacji.
Mhm.
Tak jak wspomniałam na początku, wyrośliśmy z przemysłu, prawda? Wyrośliśmy z gałęzi, które, no, powiedzmy szczerze, nie są zbyt łaskawe dla klimatu i dla ludzi, na region, który naprawdę jest mocno konkurencyjny, na region, który wprowadza, prototypuje innowacje. Także myślę, że już teraz widzimy, że stajemy się ośrodkiem, który przyciąga talenty, który przyciąga inwestorów i który może być pokazywany i przedstawiany jako naprawdę świetne case study nie tylko w Polsce, ale również na arenie zagranicznej.
Mhm. Pytam trochę o to, bo ostatnio rozmawiałem z osobą tworzącą strategię i właśnie trochę spieraliśmy się o to, czy w takich dynamicznych czasach, jakich w ostatnich latach żyjemy, da się właśnie strategicznie planować jakiś rozwój czegokolwiek? No bo właściwie czy za chwilę wybuchnie, nie wiem, kolejny konflikt, czy pojawia się epidemia, czy coś, czego nie potrafimy sobie w tym momencie wymyślić, się zdarzy, może całkowicie ten porządek zachwiać. Też patrząc na przykład na Katowice czy inne śląskie miasta, które mocno rozwijały się w usługach outsourcingowych, tak naprawdę z pstryknięciem palca to wszystko może się w ciągu miesiąca w tych miastach zmienić. Stąd pytam, jakimi danymi warto by się przyjrzeć, żeby jednak żeby upewnić się, że ta transformacja jednak w kierunku technologii, nowych usług pójdzie, a nie na przykład za chwilę Śląsk zostanie ani bez przemysłu, ani bez nowych technologii. Będzie może nawet bardziej zielony, bo będzie mniej ludzi.
Czyli tą ścieżką, tak?
No tak negatywnie, tak.
<laughs> Czyli tą ścieżką.
Rozmawiamy 1 września, więc to tak wcielam się w umysły uczniów.
Tak, to też zobowiązuje jak najbardziej. Jasne, analiza ryzyka jest potrzebna i nie mówię, że musimy planować, prawda, w kontekście takich tylko best scenario.
Mhm. Mhm.
Natomiast myślę, że mamy już na tyle dobre zaplecze i na tyle świadomych inwestorów i mam nadzieję coraz więcej samorządowców, bo to też się zmienia, prawda, w naszym regionie, że te działania ze strony samorządu naprawdę są dostrzegalne, patrząc po Katowicach, patrząc po Gliwicach chociażby, czy Rybniku.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o sytuację geopolityczną, wiadomo, ciężko jest teraz w tak ciekawych i dynamicznych czasach, jak to się często nazywa, planować długoterminowo.
Mhm.
Natomiast absolutnie strach nie może nas paraliżować przed budowaniem konkurencyjności regionu. Większość miast zmaga się z wyludnianiem, między innymi Gliwice, prawda?
Mhm.
Ze ściąganiem talentów, z budowaniem tej infrastruktury dla inwestorów. Kończą nam się tereny inwestycyjne, szczególnie duże, prawda? Także to też będzie pewien taki impuls dla nas, jako dla przedsiębiorców, czy też mieszkańców do tego, żeby szukać właśnie takich rozwiązań adaptacyjnych, jak również rozwiązań mitygacyjnych. I nie tylko tutaj mówię o kwestie dotyczące środowiska, prawda, ale również w kontekście chociażby do wdrażania innowacji, do testowania tych innowacji. Poziom przedsiębiorczości w regionie jest naprawdę wysoki i możemy się poszczycić naprawdę świetnie funkcjonującymi uczelniami, świetnymi badaniami, analizami, wizytami studyjnymi, które też do nas przyjeżdżają. I myślę, że jeżeli chodzi o GZM, to jesteśmy w zdecydowanie lepszej pozycji, aniżeli chociażby ściana wschodnia, na którą teraz coraz bardziej będziemy zwracać oczy, co też widać w polityce klimatycznej centralnej, która właśnie już bierze na cel ścianę wschodnią pod kątem budowania jej konkurencyjności i też pokazywania dobrych przykładów, jakie jestem pewna, że na Śląsku zobaczymy i to nie jednym przypadku.
A czy są miejsca w świecie szeroko pojętym, na których możemy się inspirować? Jak mówimy o transformacji energetycznej Górnego Śląska, najczęściej przywołuje się przykłady niemieckie, ale to nie są przykłady, które kojarzą się z nowymi technologiami na przykład. Są jakieś inne lepsze?
No myślę, że tutaj warto przede wszystkim zwrócić uwagę na funkcjonowanie samorządów, prawda?
Mhm.
Skierujmy się trochę dalej niż do Europy, mianowicie do Szanghaju, gdzie od jakiegoś czasu funkcjonuje Centrum Planowania Szanghaju, które świetnie pokazuje, w jaki sposób nie tylko planować miasta w oparciu nie o jeden, ale o trzy dokumenty strategiczne dotyczące zagospodarowania rzek, dotyczące zagospodarowania ulic i ciągów pieszych oraz ogólnego masterplanu, ale również pod kątem właśnie takiego długofalowego zabezpieczania terenów w mieście. Wiadomo, tam może być troszeczkę łatwiej, prawda?
Mhm.
Natomiast myślę, że jeżeli już będziemy sięgać pod kątem technologicznym i pod kątem właśnie takiej przewagi regionów, to warto sięgać do tych najlepszych wzorców, jak chociażby właśnie wzorzec chiński, jeżeli chodzi o takie szerokie podejście nie tylko o poszczególne działania, bo my sobie technologicznie poradzimy, prawda? Ale jeżeli chodzi o właśnie kwestie kierunków polityki klimatycznej, kierunków innowacji, na które postawimy i też jeżeli chodzi o wybór liderów regionu oraz wybór silnych instytucji.
Mhm.
Porozmawialiśmy sobie o jakimś planowaniu przyszłości i budowaniu strategii, ale jeszcze bym wrócił do tego, czym SYNCRETIX się zajmuje, albo kto może do Was przyjść.
Jeżeli chodzi o SYNCRETIX, to my przede wszystkim pomagamy we wdrażaniu technologii, we wdrażaniu wzorców, jeżeli chodzi o tego klienta końcowego.
Mhm.
W taki sposób uzupełniamy i budujemy strategię, aby czy to strategia ESG, czy to strategia rozwoju, czy to kierunek innowacji był przede wszystkim zrozumiały, był też dobrze postrzegany, jeżeli chodzi o klienta końcowego, aby widział w nim wartość. Mamy ofertę skierowaną dla biznesu, mamy ofertę skierowaną ze wsparciem do samorządów, jak również mocno współpracujemy z organizacjami pozarządowymi, zarówno z Polski, jak i organizacjami międzynarodowymi. Także w tym aspekcie działamy szeroko po to, aby zaprezentować jak najlepsze wzorce i żeby te wdrożenia były jak najkrótsze, a co za tym idzie, jak najbardziej skuteczne.
Magdalena Wojtas była naszą gościnią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląskaopinia.pl/klub. Do usłyszenia.